To jest pierwsza grupa i pierwsze ślubowanie, które organizowane jest na terenie Centrum Olimpijskiego. Cztery sporty uczestniczą w tym ślubowaniu. W składzie naszych zawodników są zarówno medaliści olimpijscy oraz ci, którzy wypracowali swoją pozycję w niezwykle trudnych i szczególnych warunkach. Serdecznie Wam gratulujemy, a wszystkim, którzy są z nami, dziękujemy, że wspierają polski ruch olimpijski i dzięki Wam możemy wysłać do Soczi pięćdziesięciu dziewięciu zawodników.
Odbyliśmy ślubowanie olimpijskie, e, które jest tą najważniejszą ceremonią dla e, naszych olimpijczyków, e, którzy będą wyjeżdżać na Igrzyska Olimpijskie do Soczi. W ślubowaniu brali udział e, łyżwiarze szybcy, brali udział snowboardziści, brali udział saneczkarze. Te trzy grupy zostały powitane przez prezesa Polskiego Komitetu Olimpijskiego, przez zaproszonych gości, przez sponsorów oraz media, oraz wręczone zostały właśnie nominacje olimpijskie i podpisane flagi olimpijskie, które leżą tutaj za mną.
Ja, reprezentant Polski na dwudzieste drugie Zimowe Igrzyska Olimpijskie w Soczi, w imieniu wszystkich zawodników uroczyście przyrzekam respektować obowiązujące nas przepisy i regulaminy sportowe. Zobowiązuję się przestrzegać zasad fair play, godnie i z pełnym zaangażowaniem walczyć na rzecz chwały naszej ojczyzny, pomnażać dorobek polskiego sportu. Przyrzekam. Szalenie miło, jest to ogromne wyróżnienie móc składać przysięgę właśnie w imieniu sportowców. Będą to moje czwarte igrzyska, więc, więc myślę, że najbardziej świadome.
Bardzo przyjemnie słuchać tych wszystkich przemówień i, i, i dostać nominacje, także to są naprawdę szczególne momenty. Tak naprawdę już się nie mogę doczekać tego wyjazdu, ponieważ ten, ten, ten tydzień ostatni był taki dosyć kiepski ze względu na tą pogodę naszą tutaj i niestety nie mogliśmy też wziąć udziału w Mistrzostwach Polski, także ja już tęsknię za dobrym lodem, tęsknię już za halą i, i, i za tą jazdą, żeby, żeby wróciła jak najszybciej do, do, do takiego normalnego poziomu.
Nie ukrywam, że mamy szansę ogromną, tylko tą szansę trzeba wykorzystać. Nie jestem zwolennikiem deklaracji żadnych medali, ani miejsc, ani tytułów, więc trzeba po prostu pojechać tam, stanąć na starcie, zrobić wszystko najlepiej tak, jak potrafimy i, i zobaczyć, co to przyniesie.
Soczi to jest dosyć specyficzny tor, nie jest on łatwy, jest on e, ciężki, ponieważ trzeba, e, bardzo dużo wymaga na kolejnych e, okrążeniach. Myślę, że dla nas to jest duży plus, ponieważ my jako cała drużyna jesteśmy bardzo wytrzymałe i jedziemy do końca razem, to jest nasz plus i to na pewno zaprocentuje na igrzyskach.
Chciałabym oddać tam najfajniejsze biegi, najlepsze, jakie potrafię. E, Przede wszystkim dobre technicznie i, i być zadowolona, wrócić zadowolona.
Myślę, że, że jakoś się nie będę roz, rozdrabniał, będę od razu spróbuję na maksa polecieć od pierwszego startu, czyli od, od dwunastego lutego. Ze startu na start będę, będę podchodził do tego jakby do każdego dystansu osobno. Nie chcę tutaj jakiegoś planu specjalnie sobie robić, tylko każdy dystans w trupa, każdy dystans na maksa i, i, i oby, oby na którymś udało się wdrapać na podium.
Będziemy walczyć o jak najwyższą lokatę, damy siebie wszystko, damy siebie sto dziesięć procent, no i będziemy walczyć, przede wszystkim będziemy walczyć.
Gratulując Wam nominacji olimpijskiej, szczególnie w imieniu nas, sponsorów polskiej reprezentacji olimpijskiej, życzymy Wam nie tylko medali. Szczególnie życzymy Wam niegasnącej radości życia, zwykłej frajdy z faktu, że jesteście młodzi i beztroscy. A przy okazji odkryliście, jak niepokorne marzenia przekuwać w trofea, które czynią z Was nieśmiertelnych.